Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Dema, to jest kolejny odcinek z Chivalry Medieval Warfare na oczywiście multiplayerze, tryb free for all, wybierzmy standardowo Vanguarda i przechodzimy już do odcinka, weźmy oczywiście takie ustawienie, chyba tak grałem, tak mi się wydaje. Długo, naprawdę długo nie grałem w Chivalry, dlatego nie wiem, jak będę grać, nie trenowałem przed odcinkiem, ostatnio grałem chyba dwa miesiące temu. No ale nie zapomniałem o tej grze, przypomnieliście mi też na streamie, więc stwierdziłem, kurde, czemu by nie, Chivalry bardzo fajna gra, można sobie oczywiście pograć, też zresztą jakieś D L C miały tutaj wyjść, chyba z wikingami i z samurajami. Oj! W łeb mi trafił. <laughs> Dobra, oszczepem, to tego się nie spodziewałem. Już chciałem na niego skoczyć, już myślałem, że będę sprytniejszy. O właśnie, coś takiego mi się wbiło w łeb, <laughs> jak ten koleś miał. No ale słuchajcie, no i tak sobie postanowiłem, że mogę sobie pograć tego Chivalry w końcu. I tak, oj, oj, ktoś mi tutaj idzie. Powiem dokładnie jeszcze, jak się tam wszystkie ciosy wyprowadza. Tak jest dźgnięcie. O właśnie. No. Kurde. A jaki koleś! Dobra, muszę sobie mechanikę ogarnąć jeszcze. No i słuchajcie, pamiętam jak mówiłem wam jeszcze to chyba jeszcze z lipca czy coś takiego, z tych odcinków yy, jakoś tak w wakacje. Mówiłem, że postaram się robić, żeby Chivalry było jakieś bardziej tematyczne, żeby to nie była tylko zwyczajna gra, tylko żebym sobie chodził i o czymś gadał. Tylko tak szczerze mówiąc, dzisiaj mam... No, Jezu! trzy na zero! <laughs> Nie no, ja chcę kogoś zabić w końcu. Tylko dzisiaj jakoś tak, wiecie co, nie, nie wiem, znaczy mamy z jednej strony ochotę, żeby sobie pograć, po prostu ponagrywać dla was, ale z drugiej strony nie wiem, na jaki temat pogadać. Jeśli chcecie usłyszeć moje zdanie lub chcecie, żebym na jakiś temat się wypowiedział, to dawajcie znać w komentarzach. Jak będę miał jakiś lepszy dzień na gadanie, to oczywiście yy, nagram coś takiego. Chodź, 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 chodź. Jezu, jak blisko było. Się spalę żywcem zaraz, no super. Chodź tutaj. Z tymi lekkimi wojownikami się ciężko walczy. Pamiętam. Pamiętam was, dziady. Się z wami męczę. O tak! W końcu ktoś... Aaaa! <laughs> Myślałem, o tak, w końcu ktoś, ktoś ścięty, zaraz zetnę tego drugiego i się odbije. Nie, jeden na cztery. Kurde, ping mam trochę wysoki. Chociaż jak na Chivalry to jest dobrze. W ogóle zauważyłem, że naprawdę z każdym miesiącem coraz więcej ludzi odchodzi od tej gry. Coraz mniej graczy mamy. Jak się tutaj skakało w ogóle? A, spacjam, okej. Naprawdę lipa trochę. Mam nadzieję, że te D L C, nie wiem, czy to wyszło już z tymi samurajami i wikingami, czy to ma wyjść dopiero, ale mam nadzieję, że to będzie taki powiew świeżości, dzięki temu trochę graczy dojdzie do tej gry, bo o! Bo gra naprawdę przednia i fajnie się, przynajmniej ja w niej bawię. Lubię gry właśnie w klimacie średniowiecza. Chodź, chodź, chodź. Lubię też gry multiplayer. Chodź tutaj, panie. O, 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 o.
Wow! O Jezu, jak się przestraszyłem. Nie! To była głupota. <laughs> To była głupota. Dobra, musimy się przyzwyczaić do gry. dwa na pięć. Aż tak tragicznie nie jest, jakby mogło być. Yy, szczerze mówiąc, dlaczego ja gram ciągle Vanguardem? Właściwie to sam nie wiem. Zazwyczaj lubię grać jakimś właśnie ciężkim wojownikiem, takim, który no zamachuje się trochę długo, ale jeśli jakoś przypierdzieli, to potrafi zabić jednym strzałem nawet. Z tego wyskoku to akurat jednym strzałem ściągam. Zobaczymy, może mi się uda. Ja, przerwało mi się sprint. Lipa. O tak, mój kill! Pewnie się wkurzyłeś, co? <laughs> Ale się koleś musiał teraz wściec po prostu. Ty, no łucznik jest zabroniony na tym serwerze, panie, co ty robisz? <laughs> Świetnie, tak się należy obchodzić z łucznikami. Kurde. A jak statystyki pięć na sześć, no jest spoko, się odrabiam. W ogóle mam dziesiąty level, nieźle. W Chivalry to dosyć yy, wolno idzie. Jestem ciekawy, czy... Co ty chcesz tutaj? Ja pieprzę. Zobaczmy sobie może... No, arcze... Aha, może być tylko trzech łuczników na całym serwerze. No dobra. Zobaczmy sobie tylko moje bronie. Ja zawsze gram tym. To ma damage sześćdziesiąt sześć. Tutaj lepszej broni nie ma, jeśli chodzi o obrażenia chyba do wyboru w grze. A nie, jest jeszcze to. Ale to jest yy, powolne, jak widzicie. Czemu to ma zasięg zero procent? Co, tym się nie da nikogo trafić? <laughs> O co tu chodzi? Nie wiem. Dobra, będę grać tym. Yy, tutaj natomiast możemy... O, toporek ustawić, dobra. Wojenny. Jezu, trzech się leje i nie, jeszcze żadnego nie trafiłem. Może mi się ten sprint naładuje? No jasne. Chciałbym. <laughs> To się zdziwił. Myślę, że już mnie zabije. A tylko mu ktoś ładnie skrócił życie. Jezu! Zaraz mnie ktoś tak zabije. Tak właśnie sądziłem, że to się skończy. Popatrzmy sobie na ich pojedynek. Aj. No to sobie popatrzyliśmy. Dobra, przejdziemy sobie na drugą stronę. O właśnie, może tego łucznika nawet. Albo nie, może ciebie. Co tu się stało do cholery? Dlaczego on mnie ściął jednym trafieniem, jak on na pewno nie miał ataku z wyskoku przecież. Nie wiem, co to było. Ten na różowo. Kurde. O! Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jest mój, dobra. Przynajmniej jedno zabójstwo mamy na koncie. O tak, i kolejne. Świetnie. Jezu, jak mi przed oczami to przeleciało. No, to ja rozumiem, wracam do formy. Co, chciałbyś mnie, nie? Z wyskoku trafić i zabić.
Mówię, musie, mówiłem wam, że musimy... O tak! To mi się podoba, dziewięć na dziewięć, już się odrabiam. Mówiłem wam, że musimy w końcu zacząć się jakoś tutaj umawiać na wspólne granie w Chivalry. Nie dawałem wam dzisiaj informacji, bo jakoś tak nagle mi naszła ochota na to. No ale to jest tak samo jak ze streamami. Postaram się wam dawać te informacje wcześniej. dziesięć na dziesięć. Znaczy oczywiście jak będę miał ochotę grać, nie? Jak się znowu tak wkręcę, jak to ostatnio było, że tam często grałem, no to będę oczywiście wam dać informacje. <laughs> Przez tarczę mu się przebiłem, jeszcze jeden strzał. Jest ten łucznik. Wow! Kurde. W sumie niepotrzebnie, mogłem szybko wyciągnąć broń, może bym to przeżył nawet. Tak nie było opcji. No ale współczynnik jeden na jeden jest bardzo dobry. Odpowiada mi. No! No! Idę jak czołg, po prostu miażdżę wszystkich. Chodź teraz ty tutaj, łuczniku, na mnie. No chodź! Nie uciekaj! O kurde. Za mną jest jeden. No. Jak tych dwóch zabiję, to będę po prostu epicki. Nie wierzę! <laughs> Jestem epicki. Co ja tutaj robię? Jezu, jeszcze mnie nie trafił. Nie, jak ja jeszcze tego zabiję... O nie, to już by była przesada. To już by była przesada, jakbym tylu aż zabił. O mój Boże, ale i tak fajnie mi idzie. No widzę, że powoli wracam do formy. Na początku tam zero na cztery, zero na pięć, a teraz szesnaście na dwanaście, ładnie. Fajną tarczę ma koleś. Nie wiem, skąd on ją ma. Że taka czacha tam jest. To po prostu jego wygląd tak ma? W sensie model postaci, czy co? No, dostali. Ale nikogo nie zabiłem. Czekajcie, wezmę tylko łyczek tutaj mojego napoju. Pewnie padnę. Nie wiem, czy jak dojdę do myszki, znaczy jak chwycę ją, a nie. No jak ktoś tam wygrał. Zagram sobie może jeszcze jedną rundkę wtedy. <laughs> W ogóle szukałem też jakichś podobnych gier do Chivalry. Mm. Oj. Jeśli coś tam jeszcze ciekawego, podobnego do Chivalry znacie, to dajcie znać oczywiście w komentarzach. Możemy sobie to przetestować. No, zobaczymy, czy tryb gry się zmieni, czy cały czas będzie ten free for all i będzie ta sieka. Bo na free for all wbrew pozorom bardzo często się ginie, ale mi, i mi jakoś tak dob- dosyć dobrze idzie na tym trybie. Ja jednak mam jakiegoś takiego fuksa, że wiem, gdzie się ustawić, żeby... O. Żeby zabić przeciwnika po prostu. Ja jakoś takie szczęście mam czasami. I co to jest? Free for all, czy... No nie, oczywiście Team Deathmatch też nie jest źle. Dobrze, że nie jest ten... Ym, Team Objective, bo na tym trybie się troszeczkę gra. O, o, o. Czekajcie, śmiech.
Fajnie cienie wyglądają. W ogóle to jakoś się przełączało też na kamerę, nie? Chyba. Zza pleców. Można było chyba tak zrobić, tak mi się wydaje. Co ty robisz, baranie? Na mnie skaczesz? Masz. Dobrze ci tak. Trafiłem tego, który na mnie skoczył. Jak wiecie, niby przypadkowo. Dobra. Co przejdziemy tutaj. Mam naładowany atak z wyskoku, w razie czego. Dobra, mogę biegać w nieskończoność, okej. O, taki cwany? Co teraz powiesz? Jezu, jak się rozpaćkał. Wszystkie kończyny mu odpadły. Widzieliście to? <laughs> Świetnie. O, od razu autospawn jest, fajnie. Tylko na Team Deathmatchu też jest jazda. O, tak, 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 tak. Hm. Razem się trafiliśmy. No! Nawet nie potrzebowałem twojej pomocy. A, chciał już go zabić. O kurde. Mamy przewagę. Dobra, jeden padł. Już jest, <laughs> już jest w ogóle team killa nabili. No, i ich zaraz zmiażdżymy tutaj. Mamy przewagę. Ktoś tam naszego zabił. Tak, Gutek P L. Dobra. O Jezu, dwóch na mnie leci. Panowie, chodźcie! Musimy ich zabić. No, to <laughs> jak dostał śmiesznie. To ja rozumiem. O tak, piękna kooperacja. Ja go trafiam, oby, na chwilę go ogłuszam, ty mu odcinasz głowę. No świetnie. O kurde, spalę się. Przejdę obok. Dobra, bez szwanki, świetnie. Kurde, ale ładnie sobie z nimi radzimy. Gutek! Dlaczego mnie zabijasz? Co to mózg mu... Jezu. Ale też się, kurde, wpakowałem. Jezu, co ja robię? Ale to było nieodpowiedzialne. A to było głupie i nieodpowiedzialne. Powiem więcej. Dobra. Tak, i jeszcze bym swojego trafił, nie? Jak tam trzech było wrogów. No, chociaż jednego zabiłem. Jak on się obronił plecami? Dobra, ja go jeszcze zabiłem. Dobrze, że nie swojego. Tak aż zwątpiłem przez chwilę, kogo ja zabiłem, bo słyszałem, że kogoś tam trafiłem. Jezu, znowu zabiłem tego wroga. No to świetnie. Mam szczęście. Naprawdę, ten Chivalry, przynajmniej dzisiaj. No, teraz przepraszam, teraz przepraszam. Wiem, co zrobiłem.
Jezu, ale nas przygwoździli. No, tak, wszyscy nasi tam padli, z tego co widzę. To jest wróg? Nie, to jest nasz, okej. Skąd ty mają te wyglądy takie świetne? No! <laughs> To się zdziwił chłopak. Albo dziewczyna, nie wiadomo. Ale chłopak w sensie w grze. Jezu! On daje jak mają przewagę ci e, Man at Arms, którzy tak bardzo szybko mogą odskakiwać i tak szybko wyprowadzać ataki. Widzisz, ja pierwszy kliknąłem, on jeszcze zamachnął się i wyprowadził ataki i mnie zabił. Dobra, tutaj ładnie ich wybijamy. Teraz zobaczymy, jak wyglądamy na punkty. Tylko może nie podczas walki, co? Demo, tylko czy tak padniesz. Ty, no nie możemy pozwolić, żeby jeden wbijał w nas i nas wszystkich mordował. Bez przesady, takiej sieki nie może być aż. Dobra, zobaczmy, jak tutaj wyglądamy. O, jestem najlepszy z drużyny, śmiesznie. E, widzę, że przegrywamy. Wydawało mi się na początku, że wygrywaliśmy. Teraz widać, że jednak szala zwycięstwa się przechyla na korzyść e, Agatha Knights. Jezus Mary, myślałem, że choć w kogoś tam wpadnę. Dobra, lecimy razem z naszą ekipą. Nie przerwie mi się ten atak, jak upadnę tutaj? Nie, nie przerwał się, świetnie. No! O to chodziło. Okej, tu są sami nasi. Ja przejdę przez ten budynek, żebym się nie spalił tylko tam. Szczerze mówiąc, obejdziemy sobie ich. Na łucznika zaraz skoczymy. Albo na ciebie. Dobra, jest łucznik załatwiony. Przynajmniej naszym tam pomożemy. Nikt w nich nie będzie pruł. Boże, dzięki za pomoc. O nie, ty jesteś wrogiem moim. Jezu, co tu się dzieje? <laughs> Nie wiedziałem, co się dzieje, po prostu straciłem orientację. Myślałem, że to jest mój, to był przeciwnik. Dobra, teraz, żebym sobie odpoczął, to mamy aż siedem sekund na spawn. Fajnie. siedem na siedem. Jak wyglądamy tutaj z punktami? Agatha Knights, no tracą trochę przewagę. Znaczy i tak mają dziesięciu ludzi prze, yy, przewagi. Chociaż tracą, tracą przewagę, jak ona topnieje szybko, już ośmiu tylko, dobra, dziewięciu. Od, od, ogarniają jakoś. Dobra, tutaj życia nie stracę. Czemu oni walczą między sobą? To są nasi ludzie. Przecież. Tu był łucznik. O, tutaj, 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 tutaj. Jezu. Jezu! Myślałem, że chociaż doskoczę do niego. Niestety tak się nie stało i przez to tracimy jednostki nasze. Też przez takie moje głupie błędy, tak? Przyznaję się bez bicia. Również przeze mnie. Dobra. Tutaj z kimś się lejecie? Nie, nie lejecie się, ale tutaj jest ktoś.
Dobra, ładnie, sobie poradziliście z nim. Gdzie jest moja broń? Dobra, już mam ją w ręce. Wow, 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 wow. Dobrze, że to przeżyłem. Miałem wrażenie, jakbyśmy jednocześnie sami siebie nawzajem zabili, ale niestety tak się nie stało. Może go zraniłem chociaż, bo tak jakoś dziwnie odskoczył, jeszcze krzyknął. Oby. Mm, no nam zostało jeszcze trzech ludzi, takich, co się mogą zespawnować. Jeśli już dojdziemy na zero, to oczywiście po każdej śmierci już żaden gracz nie będzie się spawnować. I po prostu jak nas wybiją do zera, no to wygrają. Tylko musimy się wziąć w garść. O, o teraz już nikt się nie spawnuje. Jeśli zginę, to już się nie zespawnuje aż do końca meczu. Więc trzeba się skoncentrować. Dobra, zabity, świetnie. Jadę! Aj, po plecach jednak. Już myślałem, że chociaż tego zabiję. No dobra, niestety się nie zespawnuje. Naszych żyje raz, dwa, trzy, cztery, pięciu. A muszą zabić całą ich drużynę i... Znaczy jedenastu muszą zabić, a potem jeszcze raz całą drużynę. No to będzie niesamowicie ciężko. Tutaj mam jeszcze dwóch, jak widać lek, lekki, lekki, lec, lec, nie, jak to się odmienia? Mamy dwóch lekkich wojowników, o. Le, dwóch lekkich wojowników, no dokładnie. Mm, nie wiem, co chciałem powiedzieć. Dobra, zaraz go wezmą w kleszcze, już będzie po nim. Właściwie to zostało tylko trzech zawodników, nawet nie wiem, czy tych dwóch ostatnich gra, bo mają zero na zero statystyki. A najwidoczniej grają, bo jeszcze mecz się nie, mecz się nie zakończył jeszcze. Um, when respawn. Napiszmy mu, że po grze. Dobra. Yy, no, dwóch naszych żyje. Ten, który doszedł do gry, nie wiem, czy go on wtedy się łączy od razu, czy będzie grać, czy co? Hm. Nie mogą go znaleźć. I bardzo dobrze. Może się utrzymać, chociaż przeżyje. W sumie widzę, że chyba walczy z nimi, bo dziesięciu już yy, mają w zapasach ludzi. Mieli chyba więcej ich troszeczkę. Czy ja mogę się przełączyć? Mogę. No właśnie, to po co szukałem. Tutaj ładnie z nimi ciśnie i jedzie. Zobaczcie. Oj kurde, na plecy mu skoczył, no to już po nim. No właśnie, walczył dzielnie, by jeszcze mógł jednego z nich zaciągnąć za sobą. No ale niestety się nie udało. <laughs> Tak jest. E, statystyki osiem na dziesięć, drugie miejsce drużynie. Nie jest źle jak chyba na drugą grę po dwóch miesiącach przerwy. No teraz walczą między sobą, tak jak to zazwyczaj oni właśnie robią. Zobaczymy, jaki będziemy mieli teraz tryb gry. Jeśli będzie jakiś fajny, to zagramy sobie jeszcze jeden mecz. Jeśli będzie coś takiego jak Team Objective czy coś, no to wtedy już zakończymy odcinek. Co tutaj mi się z grą stało?
Okej, mamy grę, zobaczmy, co to jest za tryb w ogóle. Dobra, najpierw muszę wybrać postać i mój yy, ekwipunek. I co to jest? To jest Team Deathmatch. No to możemy sobie zagrać jeszcze jedno mecz. Jeszcze jeden mecz, jeszcze jedną rundkę. Czemu nie? Możemy zagrać. Dlaczego te posiłki wynoszą tylko jednego człowieka? Czyli co, jeśli... A nie, osiemdziesięciu. Dobra, to się już naprawiło. To po tym meczu będziemy kończyć odcinek. W ogóle to jest jedna z moich ulubionych mapek. Bardzo ładna, kolorowa, jasna, wszystko elegancko na niej widać. Jest po prostu fajnie. Kurde. Wow! To łucznik czy co? Nie, tamten z toporkami mnie trafił. Co za mistrz. Zobaczcie. Pomóżmy tutaj. Ajajaj! Mhm. I ja naprawdę nienawidzę walczyć z tymi yy, Man at Arms, bo strasznie, strasznie ciężko jest się zablokować od ich yy, ataków. Jezu, tak, bijcie mnie, no. Teraz trochę mnie, mnie zabolał ten upadek, tak myślę. Jest. Jeszcze za nisko. Dobrze. Kurde, jakim cudem mógł szybciej wyprowadzić ten cios? Nie wiem. W ogóle ile ja mogę sprawdzić jakieś statystyki? Ile mam zabójstw na tej broni nabite? Na pewno dużo. Może mieczem zagramy, co? No spróbujemy, tak dla odmiany sobie miecz, mieczykiem zagrać raz. Przypomnę sobie tylko, jakie ciosy tu są. Tak, tak, tak. Dobra, to jest szybkie. Okej. Poczekajmy na stamina. I możemy lecieć. Czymś innym gram w końcu Vanguardem, nie? <laughs> Jezu! Dobra, ścięty. Na szczęście nie swój. To jest wróg? Oczywiście. Dobra, zabity. Nie, to nie jest wróg, to jest nasz. Ten czerwony nick mnie trochę zmylił. No, to byli <laughs> wrogowie. Teraz to już zauważyłem. Jak to jest z posiłkami? O, one szybko naprawdę topnieją. To długo nie potrwa ta rozgrywka. Jak mówiłem, po tym meczyku już wtedy skończymy ten odcinek sobie. Myślę, że mogę tutaj sobie zejść, no właśnie. Nie ma co ryzykować skoku. I narażać się na jakiś uszczerbek na zdrowiu. Giń! No, pięknie. Mieczem też się fajnie gra. No, szybciej wyprowadzam ciosy niż halabardą, jak widać. Mniam. W ogóle fajny jest ten silnik. To jest chyba na Unreal Engine ta gra. Ale fajny, fajny jest.
To mój, dobra. Przepraszam. Myli mnie to, że właśnie trzeba patrzeć na kolor kółeczka, aniżeli na kolor yy, niku. O, jak kółeczko jest czerwone, to jest wróg. Jak nick jest niebieski, to jest yy, przeciwnik, bo jest zagaty. Kolor niku definiuje to, czy jest masonem, czy jest zagaty, czyli czy jest czerwony, czy niebieski, a kółeczko oznacza, czy jest przeciwnikiem. Jak jest przeciwnikiem, to jest czerwony. Czyli zupełnie, może być odwrotnie właśnie. W tej sytuacji, co ja jestem, to jest odwrotnie. Jakbym był zagaty, to bym miał łatwiej, bo by mi się nie myliło i bym mógł się nickiem sugerować. Tak to nie działa. Czyli ci są moje, bo są na niebiesko, ale niki mają czerwone, a ci, co mają niki na niebiesko, są przeciwnikami. Okej. Dobra, świetnie. Odciąłem mu nogę w biegu. <laughs> Prędzej sami się wybijecie. Oj, może jednak nie. Ale chociaż tam jednego, jednego zabili swojego. Łeb mu fajnie odrąbali. Tak slow motion takie sobie coś obejrzeć. <laughs> Znaczy dodam wam slow motion, jeśli nie zapomnę. Ale pewnie zapomnę, więc sorry. Ty, no to są nasi, nie? Nie, ten nie jest nasz. Okej, dobra, pięknie. No pomóż mi! No, dzięki bardzo. Chciałem się blokować, żeby się nie wyrażać na, nie narażać na atak, on miałby go ściąć jak najszybciej, ale nie wiem, na co czekał. Dostałem headshota z kuszy. <laughs> Chciałem sobie zobaczyć, szkoda, że nie mogę kamerą poruszać wtedy. Dobra, tutaj jest największa rzeź, zawsze. Aj. No, tyle mnie, tak mnie zabolało, że nawet jednego chyba procenta życia nie straciłem. Tylko jakiś ułamek. Przejdziemy sobie tędy? Przejdziemy. O kurde, oni tutaj są. To będzie ciężko. Przeżył skubany. Dobra, tego już nie przeżył, na szczęście. Nie miał szans. Mhm, masakra. Eee, a nie, tym razem wygrywamy. Chciałem, chciałem powiedzieć, że chyba ponownie przegramy mecz. Już im zostało tylko dziesięciu ludzi, jeśli chodzi o ich posiłki. Nam zostało ich aż dwudziestu czterech, im, im już tylko ośmiu, więc padają jak muchy, na szczęście. Świetnie. Oj, przeżył. Nie, sorry. Jest mój czy nie? Bo ja już nie wiem. Nie jest, nie jest mój. No, ale łeb mu odrąbałem przed śmiercią jeszcze. I to się liczy. Dobra, mm, już nie mają żadnych ludzi, to już się nie zespawnują na szczęście. My mamy jeszcze piętnaście jak coś, no to powinniśmy, myślę, to wygrać spokojnie. Tym bardziej, że zostało im tylko jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. A nie, dobra, trochę im wojowników zostało. No ale już miejmy to na uwadze, że już się nie zespawnują. Dobra, tam jest ich dużo, to lećmy na nich. Oczywiście mam już naładowany ten atak z wyskoku, bardzo fajnie. W ogóle naprawili ten błąd, bo jak było z mieczem, pamiętam, że jak się jakoś tak chodziło w dół, to ręka prześwitywała. Znaczy widać było, że tam tekstur nie ma. Teraz do, do ją wydłużyli trochę i to dużo lepiej wygląda już.
Kurde, bym swojego ściął jeszcze. No wow, zabiję go w takim tłumie. W szoku jestem po prostu. Dobra, dobra, to prowadź. No prowadź, prowadź. <laughs> Co to miało być? On chyba tak robił. Dobra, prowadź, prowadź. Gata, gdzie jesteś? Dobra, tutaj mamy. To musimy sobie tędy podejść. Chyba ostatni już, ocalały. Już nawet bez hełmu biega, jak widać, na szczęście. No! Martwy. Nie zabijesz mnie, cwaniaku. Wow, a może? Nie, nie zabijesz, jesteś słaby. Dobra, słuchajcie, ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że po takiej przerwie nie grałem aż tak źle, że wam się to jako tako przyjemnie oglądało. W pierwszym meczu pozytywne statystyki szesnaście na dwanaście na plusie, teraz na lekkim minusie siedem na osiem, też nie jest źle, prawie jeden do jednego ratio. Zapraszam was do oceny tego filmu, komentowania, pisania tematów, jeśli chcecie, żebym na jakiś tam jakiś poruszył w następnych odcinkach. Jeśli będę miał wenę, to coś tam popowiadam wam. Nic na siłę. Dobra, zobaczymy jak będzie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie, cześć!